Hej, witajcie moi drodzy, z tej strony Kina. Witam was w kolejnym Kina Poleca lub nie. Słuchajcie, dzisiaj na warsztat bierzemy Piraci z Karaibów Zemsta Salazara. Eee, tak małym tytułem wstępu wam powiem, że zastanawialiśmy się ostatnio z Teni na co iść do kina, bo dawno nie byliśmy, stwierdziliśmy, że pójdziemy sobie na tych Piratów z Karaibów. Eee, I nastąpił tutaj, w sensie był mały problemik, bo jedyny seans, znaczy seanse były dwa, jeden był w trzy D z dubbingiem, drugi był w dwa D z napisami. Nie ukrywam, że wolałam iść na ten dwa D z napisami. Niestety godzinowo nam strasznie nie odpowiadał, więc poszliśmy na ten trzy D z dubbingiem. I też film ten będę oceniać z perspektywy oglądania go z dubbingiem, który psuje klimat całego filmu. Nie wiem, jak można oglądać kapitana Jacka Sparrowa mówionego tekstem Pazury. Znaczy w sensie, że Pazura mówi tekstem Jacka Sparrowa w tą stronę. Eee, to jest koszmar. Jest to po prostu totalny, totalny koszmar i strasznie ciężko się to ogląda. Zwłaszcza jak próbuję udawać pijanego. No, to myślę, że dzieci z podstawówki lepiej pijanych udają niż Cezary Pazura w tym filmie. Niestety. Eee, natomiast powiem wam szczerze, że jak jestem fanką Piratów z Karaibów, oglądałam wszystkie części parę razy, na dwóch chyba byłam w kinie. Na pewno na przedostatniej i na jeszcze którejś. I tak Zemsta Salazara podobała mi się chyba najmniej. Film... Znaczy zacznijmy od tego oczywiście, o czym film. Mamy syna młodego, w sensie mamy syna Turnera, młody tutaj się bardzo, bardzo uskutecznia i próbuje tutaj wywalczyć wszystko, żeby oczywiście ojca uwolnić z bycia kapitanem Holendra. Więc wymyśla sobie, że znajdzie trójząb i tym trójzębem zdejmie klątwę z ojca. Oczywiście spotyka na swojej drodze córkę kogoś, kogo nie wiadomo kim jest córką, chociaż bardzo szybko można się domyślić, czyją jest córką, ale nie szkodzi. I coś tam między nimi się nawiązuje. Oczywiście w międzyczasie trzeba w to wszystko wciągnąć Jacka Sparrowa, trzeba go znaleźć, znaleźć jego ekipę i próbować oczywiście przemierzyć oceany, kiedy goni ich zły Salazar, który próbuje oczywiście zarąbać Jacka Sparrowa, ale Jack Sparrow jak zwykle spierdziela ino roz zawsze, po prostu zawsze. Powiem szczerze, że bardzo mi się podobał ten motyw właśnie nawiązania tego, że, że, że jest ta nowa postać. Ta laska się nazywała Karyna. E, tak, Ka- Karyna jest taką postacią, która gdzieś tam bardzo mi się podobała, bardzo fajnie wprowadziła kobiecy pierwiastek w film.
Fajnie było zobaczyć starą ekipę, chociaż jak mówię, dubbing kłuł w uszy. Właściwie miałam powiedzieć w oczy, ale jednak w uszy. Natomiast słuchajcie, to co dla mnie było największym problemem, znaczy inaczej, ja pomijam jakieś nieścisłości, które się zazwyczaj pojawiają, bo to są jednak Piraci z Karaibów, tam się dzieją różne dziwne rzeczy, nie wszystkie historie mogą nam podejść, tak? Pomijam jakieś tam ckliwe, romantyczne wątki, które też się gdzieś tam przewijały przez tych Piratów z Karaibów. Natomiast to, co zabolało mnie najbardziej, to to, że twórcy zrobili ten film za bardzo na komedię. W sensie każda część z Piratów z Karaibów miała swoje zabawne momenty i to zazwyczaj były jakieś takie zabawne wstawki w odpowiedniej chwili. Tutaj ten film jest przepełniony żartami takimi delikatnie mówiąc z dupy. I bardzo mi się nie podobało to takie aż nazbyt komediowe podejście i próba wrzucenia w każdą scenę czegoś zabawnego. Bo jednak Piraci z Karaibów to dla mnie bardziej jakieś takie fantazy familijne i tak dalej, niż taka stricte komedia. Tutaj y, ta, y, ta cała historia została jak dla mnie za bardzo zaburzona właśnie w ten taki y, zabawny sposób. I skończyło się na tym, że dla mnie najzabawniejszym momentem filmu było to, jak pół godziny przed końcem, a film trwa... Y, film trwa dwie godziny dziesięć minut. No to jakieś pół godziny przed końcem Teni bardzo chciało się siku, a wszystkie sceny działy się w morzu. I na morzu. I wszędzie szumiała woda. I, i to, to był dla mnie chyba najzabawniejszy motyw tego całego filmu. Eee... Tak, kochanie, ja tak naprawdę bardzo ci współczułam, żeby nie było. Eee, także słuchajcie, no ja nie ukrywam, że dla mnie Piraci z Karaibów Zemsta Salazara to jest jedynie pięć na dziesięć. Eee, bo jak mówię, miało to swoje dobre momenty, miało fajne nawiązania do poprzednich części. Było czymś takim w miarę spójnym, ale tak naprawdę też dało, po raz kolejny otworzyło twórcom furtkę na tworzenie kolejnych części. I nie wiem, chętnie poznam wasze zdanie. Jeżeli oglądaliście, to napiszcie mi w komentarzach, co sądzicie. I standardowo komentujcie, subskrybujcie, łapcie w górę mile widziane. Pozdrawiam was kina, trzymajcie się i cześć!